E, Najbardziej na tych warsztatach podobała mi się atmosfera, e, atmosfera wśród ludzi, którzy mm, mają jedną pasję, jeden cel do zrealizowania, chcą podróżować swoim campervanem.
No, najbardziej podobała mi się pasja wszystkich ludzi, którzy pojawili się tutaj i to, że ta, takie towarzystwo budzi w tobie pasję, budzi w tobie to, że znowu chcesz to robić i że jest to możliwe. Więc wydaje mi się, że i atmosfera, i to, że jest to miejsce, gdzie tworzą się możliwości.
No, atmosfera. Atmosfera bardzo fajna, jak to mówią, swój swojego zawsze znajdzie. Kupę śmiechu, kupę żartów, endorfiny dobrze, <laughs> dobrze wyprodukowane. Fajnie, atmosfera, mówię, peł-, na pełnym luzie, pełen luz. Kontakt między chłopakami, między uczestnikami taki dosyć, dosyć można powiedzieć na sto dziesięć procent albo i lepiej.
Czuliśmy się, no już końcówka warsztatów, drugi dzień, to można powiedzieć, że, że warsztaty połączone z, no, z taką mikroimprezką.
Więc szkolenie przyniosło, że tak powiem, taki duży skutek w tym wszystkim, że rozwiało moje wątpliwości od, od, odnośnie niektórych spraw technicznych. Znalazłem właściwie odpowiedzi na wszystkie pytania, które mnie nurtowały, gdzie wiedziałem teoretycznie, jak to zrobić, czy tamto, ale tak do końca nie wiedziałem jak. Natomiast tutaj wiem już praktycznie, jak sobie radzić z różnymi problemami związanymi z budową kampera. Także jestem ogromnie wdzięczny, że taka możliwość była.
Przyszedłem tutaj tak naprawdę uzyskać odpowiedzi na kilka takich istotnych pytań techniczno, techniczno, bardziej technicznych, jak coś robić, tak bardziej kolejność wykonywania pewnych czynności przy budowie. Natomiast budowa kampera gdzieś tam zawsze była z tyłu głowy, bo uważam, że kampery takie kupowane nie cieszą tak jak takie zrobione.
Która ćwiczenia najbardziej mi się podobały? Najbardziej wydaje mi się, no cała ta część techniczna tak naprawdę jest czymś dla mnie całkowicie nowym, z czym nie miałem nigdy styczności i to jest taka praktyka, której wszyscy potrzebują, kiedy nie, nie próbowali tego nigdy.
Więc tak, moja pewność siebie przed warsztatami była na zero procent. Jeśli chodzi o umiejętności, teraz jest na pięćdziesiąt procent, ale to nie dlatego, że warsztaty były złe, tylko dlatego, że były cudowne, ale ja mam dwie lewe ręce, więc dlatego pięćdziesiąt procent. Gdybym miał jedną lewą, jedną prawą, byłoby sto procent, więc nauczyłem się naprawdę dużo. E, ja jestem typem książkowym, więc wcześniej przeczytałem trzy książki i te trzy książki nie dały mnie tyle, co, co dwa dni warsztatów, więc respekt dla chłopaków.
Moja wiedza przed warsztatami, a teraz można powiedzieć, że to jest taka skondensowana pigułka. Wcześniej było takie szukanie po YouTubie, to troszkę jak co zrobić, jak czego nie zrobić, a tu jest po prostu piguła prewencji błędów.
Wiedza praktyczna zdobyta tutaj jest nieoceniona. Świetna organizacja, profesjonalna pomoc instruktorów. Świetnie spędzony czas.
Warto, doświadczeń mnóstwo, dużo nowych znajomości. Chłopaki wiedzą, co robią, robią to, uważam, z pasją, z pełnym profesjonalizmem, także polecam wszystkim takie imprezy. Ja akurat dostałem y, tą imprezę w prezencie od żony, także jestem, jestem bardzo zadowolony.
Były zdecydowanie najlepiej zainwestowane pieniądze, a jeśli chodzi o moje dotychczasowe inwestycje w cokolwiek związanego z kamperami. I myślę, że zaoszczędziły mi już w tym momencie dużo, dużo więcej, niż mnie to kosztowało.
Polecam wszystkim i dzięki wielkie za wszystko.